Cześć, witam na moim kanale. No dzisiaj przyjechałam na ogródek w ostatnich pracach takich pielęgnacyjnych pozrywać ogórki. O. Tyle już tutaj udało mi się zerwać. Tylko nie wzięłam koszyczka. O, zobaczcie. Jacek jutro może jakiś filmik wstawi, jakąś tam sałatkę, może w słoiku wam sprzeda na swoim kanale. Ja tu dzisiaj pozbieram te ogórki, bo za dużo to potem też niedobre, bo się nie mieszczą w słoikach. O, zobaczcie. A jak pachnie ogórkowo. Super. Takie własne <clears throat> ekologiczne ogórki. Zobaczcie. No i jeszcze tam te co były z nasion, bo to są te, które były pierwsze. A tam jeszcze te z nasion też już mają do pozbierania ogórki. Już dają plon. No i arbuzy to już wczoraj Jacek wam pokazywał, więc nie będę powielać się. No patrzcie, jak pomidorki coraz ładniejsze się robią. Czy słoneczko zacznie przygrzewać i zaczną się robić czerwone. Ogórki pozrywane, zaraz wam pokażę. Widać różnicę między jednymi a drugimi ogórkami. Te ogórki. Te małe korniszonki. O. Dobra. No więc jeżeli chodzi o te ogórki, to zaraz wam pokażę. Te ogórki to są ogórki, które były z tej strony, gdzie były rozsady. A te ogórki są pierwsze zbiory zebrane z nasion. Są inne te ogórki takie o. Inny kształt w ogóle mają jakieś takie. Widzicie, już zaczynają nawet żółknąć. Dobrze. O. Taki pierwszy większy zbiór ogórków.
Zaczynają też coraz bardziej się robić borówkowe borówki. No i maliny też zaczynają już pojawiać się owoce. Bo dzieci dzisiaj tu chyba były. O, zobaczcie. I dawno nie pokazywałam borówki. Ta, co była kupiona jakiś czas temu. Zobaczcie. Przyjęła się już, tutaj ma nowe swoje odnóżki. I ta druga też. O. Borówka jest. Też zaczyna. Przyjęła się. O, taki krótki filmik z ogrodu. Poproszę o subskrypcję, łapkę i komentarz. Dziękuję za obejrzenie. Cześć!